Dziś opuścimy twardy i suchy ląd po to, by holenderskim okrętem dotrzeć do miejsca ostatniego spoczynku bombowca Lancaster z polskiego dywizjonu numer trzysta, samolotu, który w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nie powrócił do bazy w Anglii. Poznamy też niezwykłych ludzi z grupy poszukiwawczej wyspecjalizowanej w tropieniu zaginionych maszyn, którzy wierzą, że pamiętać znaczy szukać do końca każdej odrobinki, każdego śladu po bohaterach. Poszukamy też świadków zbrodni do dziś okrytej tajemnicą, kiedy to do uciekającego z komunistycznej Polski pilota rolniczego A N-a czechosłowacki myśliwiec odpalił rakietę. Odkryjemy również kulisy ekshumacji poległych żołnierzy Września, prowadzonych w latach pięćdziesiątych. Wtedy Urząd Bezpieczeństwa nakazał zabierać na nowe cmentarze tylko czasze, resztę szkieletów pozostawiając w ziemi oddawanej ponownie w gospodarcze użytkowanie. Tak wygląda ostatnie lądowanie Lancastera numer D V dwieście osiemdziesiąt pięć z dywizjonu numer trzysta imienia Ziemi Mazowieckiej. Ostatnie miejsce bazowania krakowskie lotnisko Balice. Ściślej mówiąc, Muzeum Lotnictwa Polskiego. Ci ludzie, którzy z odległości półtora tysiąca kilometrów przywieźli szczątki polskiej bojowej maszyny, to członkowie niezwykłej holenderskiej grupy poszukiwawczej wyspecjalizowanej w badaniach podwodnych Aircraft Recovery Group. Ten wodny bezkres do złudzenia przypominający morze to słodkie jezioro Nizelmeer. Muliste, niegłębokie, bo sięgające zaledwie trzech metrów, ale z punktu widzenia dziejów lotnictwa wojennego niezwykłe. Kryje szczątki niemal siedmiuset samolotów obu walczących w drugiej wojnie światowej stron. Szlakiem powietrznym nad jeziorem szły bombowe i myśliwskie wyprawy alianckie na kontynent. Nad jeziorem czatowały niemieckie dzienne i nocne myśliwce. Dziś pierwszy sygnał o istnieniu pod wodą wraku dają członkom Aircraft Recovery Group rybacy, rwący sieci na podwodnych przeszkodach. Pierwsze pytanie, z jakim samolotem mamy do czynienia, jest najtrudniejsze. Porwane, poskręcane części niechętnie odpowiadają na to pytanie.
Ja, maar dan moet hij hem straks remmen, hoor. Het is?
Het cockpit.
Het cockpit.
De servo van de
Najważniejsze źródło wiedzy to tabliczki znamionowe, którymi producenci sprzętu lotniczego opatrywali każdy poważniejszy podzespół. Fabryczne kody cyfrowe też mówią wiele. Kamuflaż, malowanie. Ta cała skomplikowana wiedza, którą dziś na świecie opisuje się jako archeologię lotniczą, a która w Polsce ciągle funkcjonuje na pograniczu egzotycznego hobby.
Kijk, is dat dat tankje niet wat ertussen zit? Kijk. Laten we in de boot gooien, Alex. Zeg maar dat in de boot gooit. Oh. Oh. Even de vol licht
Poszukiwacze już wiedzą, że trafili na Lancastera, a kody cyfrowe prowadzą do samolotu z polską załogą, która w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nie powróciła z bombardowania celu Gelsenkirchen w Niemczech. Nad Nieselmeer na wysokości dwóch tysięcy metrów zaskoczył ich niemiecki nocny myśliwiec. Zaatakował z dołu, od tyłu rozstrzeliwując praktycznie maszynę.
Ja, helaas. Ja, dat is een hele hoop puin zit eromheen. Wist je dat het iets is dat dat duiker naar beneden gaat?
Wyskoczył tylko bombardier porucznik Bogusław Morski. Szczęśliwie wyłowili go holenderscy rybacy. Ciało drugiego członka załogi, sierżanta Feliksa Bladowskiego, odnaleziono po siedmiu dniach. Pozostałych lotników przykryła woda i szczątki maszyny. Te poplątane linki i fragmenty jedwabiu to spadochron. Znalezisko elektryzujące. Zapięte klamry uprzęży wskazują, że któryś z członków załogi próbował na nim wyskoczyć.
Ponieważ podstawowym celem działania Aircraft Recovery Group jest odszukanie i godny pogrzeb poległych, zapada decyzja przeszukania mułu. Na miejsce przybywa ogromna barka wioząca koparkę. I tak przez trzy tygodnie wędrować będą nurkowie tam i z powrotem pod wodę. Wydobyte szczątki członków załogi trafią na wojskowy cmentarz w Bredzie. Część podzespołów maszyny pozostanie w holenderskim lapidarium, Muzeum Fortecy, gdzie każdy eksplorowany samolot ma swe miejsce w ekspozycji. A przyczepa samochodowa załadowana najpiękniejszymi znaleziskami wyruszy w drogę do Krakowa.
Niezwykłe prezenty i z daleka.
Tak, dzisiaj wielki dzień. Z Holandii dostajemy szczątki polskiego Lancastera z trzysetnego Dywizjonu Bombowego Ziemi Mazowieckiej, który został zestrzelony nad Holandią.
Ale to śmigło robi wrażenie. Już widzę po konserwacji.
Tak, trójłopatowe śmigło, które po prostu odeszło pierwsze od silnika, urwało się od silnika. Co ciekawe, nie znaleziono do tej pory czterech silników. Silnik jako najcięższy element w samolocie wbija się z reguły najgłębiej.
Głęboko. Czy panowie się czują teraz związani emocjonalnie z tą polską maszyną i załogą?
Uh, do you feel uh, emotionally uh, linked to this Polish bomber now?
Yeah, yeah, yeah.
Now?
Well, uh, uh, we do this work especially for missing airmen.
Głównym zadaniem fundacji jest znajdowanie szczątków załóg, ponieważ są to ludzie, którzy walczyli za naszą i waszą wolność.
Our foundation, we think it, it's most important that uh, these people who are missing or die are uh, fighting for our freedom.
Jest to ostatnia rzecz, którą oni mogą zrobić dla nich, zapewnić im właściwy grób.
And so it's most important that we try to do everything to find missing airmen, to give them an official grave.
Jest to właściwie ich takie główne przesłanie, dlatego przede wszystkim szukają tych zestrzelonych samolotów, w których być może znajdują się jeszcze szczątki załóg.
Uh, we invite the relatives if we can find them back and give them an official grave.
I wtedy zawiadamiają rodziny czy jakichś krewnych, którzy uczestniczą w próbach podjęcia tych szczątków.
I think it's, it's, it's the latest thing we can do for them. And it's most important for the relatives.
We know.
Będziemy tworzyć teraz specjalną ekspozycję dla, dla nich właśnie, dla tego polskiego samolotu i polskiej załogi. Myślę, że, że to dobrze, że to jest w Krakowie.
Ale to zdumiewające, wczoraj jeździliśmy z Amerykanami, którzy szukają swoich. Tu pojawiają się Holendrzy, którzy przywożą nam naszą historię. To coś niezwykłego się dzieje jednak w tym następnym pokoleniu, już niewojennym.
Tak. To jest właśnie budujące, że, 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 że jednak sześćdziesiąt, mimo, mimo sześćdziesięciu lat, mimo upływu czasu, mimo tej wymiany pokoleniowej, jednak, jednak ta historia jest nadal dla wszystkich bardzo ważna. A to, co oni robią, no to jest naprawdę wielka sprawa.
Bardzo ważne.
To było prezentowane u nich w muzeum już, ale zdecydowali właśnie, że przekażą to do Polskiego Muzeum. I ciekawa rzecz, symbolika tej kompozycji. Ten y, pofalowany plastik symbolizuje jezioro. Te sześć elementów symbolizuje sześciu członków załogi, którzy zginęli wraz z samolotem. A ten zielony element to jest spadochron, na którym bombardier morski uratował się. Także on wystaje ponad wodę. Zawiadomiono ostatniego żyjącego, jedynego żyjącego członka załogi, właśnie bombardiera morskiego, który mieszkał w Stanach Zjednoczonych. On przyjechał tutaj i powiedział: nie umrę, dopóki nie wyciągniecie chłopaków spod wody. I rzeczywiście był świadkiem wydobycia i powiedział: ja ciągle widzę ich twarze. I ta sentencja została tutaj w języku angielskim umieszczona.
Ciągle widzę ich twarze.
Ciągle widzę ich twarze.
There were two uh, of this kind of engines in the cockpit of the Lancaster.
Eee,
Small one. Clip it on.
aha, do, do poruszania się w samolocie. Kawałki spadochronu. Fragment księgi spadochronu.
Pokładowej broni, tak?
Broni.
Ta historia czekała na to, aby ją opowiedzieć publicznie wiele lat. Jak to się stało, że tragedia polskiego pilota, pilota Agro, który na takim właśnie powolnym lotniczym ciągniku próbował uciec do Austrii, że ta tragedia nie znalazła się nigdzie w publicznej opowieści?
No tak.
W ogóle nie było podane żadnych biuletynów, bo biuletyny wypadkowe do jednostek i cywilnych, i wojskowych przychodziły.
Ku przestrodze, jeżeli coś się stało, to warto
No tak.
Tak, oczywiście, oczywiście.
przeczytać, dlaczego się stało.
Każdy wypadek był podany.
Zostały wypadki właśnie omawiane. No na tym samolocie leciał pilot. Nie wiadomo w każdym bądź razie, ile tam było osób, czy byli osoby, czy nie. Jeśli miało dojść do zestrzelenia, bo ten samolot leciał przez... Jego by w ogóle nie wykryli, tylko on nie zauważył i leciał na lotnisk, nad lotniskiem Nowe Miasto.
Zacznijmy od tego, że polskim pilotom często było już tutaj ciasno, prawda? Mieli dosyć komuny, uciekali. Uciekali na różnych maszynach.
Tak.
Akuratnie pomysł taki miał lotnik posługujący się takim samolotem Agro A N M drugim, trudnym samolotem do ucieczki, powolnym raczej.
I jeszcze tutaj, panie redaktorze, ja zauważę taką ciekawostkę, że na samolocie A N dwa tylko przez morze do Szwecji uciekło komplet, dziesięć osób, dwie rodziny, z dziećmi, z żonami, ze wszystkimi. Tak, bardzo proszę.
Pokażmy miejsce startu tego pilota Agro.
O, to jest Opole, a tu jest lotnisko Polska Nowa Wieś. I tu była baza Agro. Stąd startowały samoloty na, na opryski, na opylanie.
Do lotniska wojskowego, nad którym się znalazł koło Pieszczan, to ta trasa taka hipotetyczna yy, mogła wyglądać w ten sposób. Dlaczego on się w ogóle tu znalazł, kiedy yy, prawdopodobnie leciał do Wiednia? Dlaczego się znalazł? To można, można, no ja myślę, że inaczej.
Błąd nawigacyjny?
Ja myślę, że przyczyną było to, że on nie miał mapy Czechosłowacji. Natomiast w tym rejonie, tak samo jak w Polsce, większość wiatrów wieje z zachodu. Pomiędzy tą trasą, którą zakładamy, że, że chciał trafić na to, na to, na rzekę, prawda, i po niej polecieć, jak to się mówi, palcem po mapie do Wiednia, ta, ten kąt wynosi siedem stopni.
Niewiele.
Bardzo niewiele.
Według e, mojego rozeznania, bo ja w tym czasie byłem w Trenczynie, wzrokowo żeśmy go widzieli, jak przelatywał na skraju lotniska. I jego nie myśliwce zaatakowały, tylko najpierw on w ogóle nie chciał prowadzić żadnej korespondencji. Bo my żeśmy słyszeli, wyłączył
Wyłączył radiostację po prostu.
No nie odpowiadał, tak.
widocznie radiostację, bo my żeśmy słyszeli przez naszą radiostację, jak Czesi do niego się zwracali, żeby zawrócił, żeby lądował. I z tego lotniska w Trenczynie poderwali dwa śmigłowce, mi dwa, prędkości prawie można było dopasować do, do siebie. I one mu zachodziły z przodu i pokazywały, żeby normalnie, wzrokowo, żeby normalnie zawrócił i siadał na tym lotnisku.
W Trenczynie.
W Trenczynie.
Tak, tak.
My żeśmy wylądowali na naszym tym samolocie polskim po locie technicznym i nas od razu radiowcy, radiowcy Czesi szybko nas zawołali do siebie, do swojego laboratorium. I mówią, że to wasz samolot ucieka do Wiednia i nasi nie mogli go zawrócić, ale Warszawa dała rozkaz, żeby go zestrzelić. I według...
Padło takie zdanie, Warszawa dała rozkaz, żeby go zestrzelić?
Tak, takie zdanie było ich. I jeszcze Czesi powiedzieli, że to nie oni, to nie od nich zależy, że oni muszą zestrzelić go, że to jest rozkaz Warszawy. No i w każdym bądź razie e, i, i to w moim przekonaniu to był samolot szkolny czeski, tak jak u nas Iskra.
Ten, który go zestrzelił, tak? Tak.
Zestrzelił to był prawdopodobnie chyba Delfin.
Delfin, delfin, tak, na pewno.
Delfin. Dwumiejscowy szkoleniowy odrzutowiec.
Jedno, tak, tak. I jedną rakietą go zestrzelił I w każdym bądź razie później jeszcze dyskusja powstała między nami a radiowcami i mechanikami czeskimi. No i ten nasz pilot, pan Lewandowski Stanisław, powiedział w ten sposób: jak tak, żeście nie chcieli niby zestrzelić, to pilot mógł strzelić koło niego, nie trafiając go. No a Czesi powiedzieli tak, żeby rodzina do śmierci nie odpłaciła za tą rakietę, jakby nie. No i w każdym razie jeszcze była taka końcowa dyskusja, że w czasie pokojowym pilot czeski mia- będzie miał wpisane do dokumentacji zestrzelenie samolotu.
Ale straszna historia, nigdzie w obyczaju nie było strzelania takiego przez wojskowy samolot do takich maszyn.
No, Czesi na przykład byli bardzo zaskoczeni i nie podobało im się to, bo powiedz, nawet dyskusji naszej między nimi, nie wiadomo, mówi, strzelając, nie wiadomo ile osób, może dzieci, może rodzina.
Ile osób było na pokładzie na przykład?
To musiała być wiosna tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku.
Tę opowieść zaczynamy dopiero, bo ja myślę, że trzeba będzie pozbierać dowody, trzeba będzie pozbierać świadków i pewnego dnia powierzyć to Instytutowi Pamięci Narodowej, żeby rozpoczęło się normalne śledztwo w sprawie zbrodni.
Dobra. Na, na,
Bowiem niewątpliwie strzelanie do tego typu samolotu, rolniczego samolotu, nawet jeżeli człowiek nim ucieka, było zbrodnią. To wzgórze leśne to niedaleko Krasnobrodu, tu w dole rozpanoszyła się ta nowoczesność, a to miejsce, które pan zapamiętał szczególnie i powiedział pan, że musi pan tu wrócić.
To jest miejsce, w którym leżały szczątki doczesne żołnierzy, którzy zostali rozstrzelani. Może wśród nich byli też polegli w tym miejscu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. W ostatnich godzinach bitwy pod, pierwszej bitwy pod Tomaszowem Lubelskim. Znany jest tragiczny epizod rozstrzelania czterdziestu kilku żołnierzy Wojska Polskiego w ostatnich godzinach bitwy pod Tomaszowem Lubelskim, pierwszej bitwy. Ci żołnierze zostali tutaj pochowani. W latach pięćdziesiątych dokonano ekshumacji nie tylko tego cmentarza wojennego i Powinni być, te, te szczątki powinny być przeniesione na cmentarz w Rotundzie. Niestety, jak się okazało, w latach osiemdziesiątych yy, miałem okazję oglądać doły po wyjęciu przez lokalnych poszukiwaczy skarbów hełmów i, i w tych dołach znajdowały się kości i elementy mundurów żołnierzy Wrześni.
Czyli że w tej ekshumacji co robiono? Zabierano?
Jak później pytałem w kilku miejscach, gdzie podobne ekshumacje miały miejsce, zabierano tylko głowy, reszta zostawała w ziemi.
Ci, którzy zginęli w dramatycznych okolicznościach, zamordowani, zostali tutaj. Ten wzgórek, to jak powiadają miejscowi, ciągle jeszcze mogiła.
Trudno nam powiedzieć, jak to w tej chwili wygląda, ale wydaje mi się, że
Jak to w tej chwili wygląda, to widzimy, przecież kości nikt nie zabierał stąd.
na, zapewne, jeżeli yy, kości są, to są do, do, tej, do, tej, do tej chwili.
No ja myślę, że to jest taki moment, kiedy trzeba to publicznie powiedzieć i wszystkie takie historie ponownie przejrzeć, bo ta, ta ekshumacja tutaj w Krasnobrodzie podpowiada, że inne, jak pan mówi, zrobiono podobnie, a więc podobne miejsca trzeba by teraz archeologicznie solidnie przepatrzeć.
Niewątpliwie należałoby oddać szacunek tym żołnierzom polskim, którzy yy, niestety w latach pięćdziesiątych w okresie dziwnej niepodległości zostali po prostu zbezczeszczeni.
Zbezczeszczeni.
To, co zrobiono na całym terenie tutaj Roztocza, to no, woła o pomstę do nieba po prostu.
Roztocza.
Zamykając dziś tę opowieść, nie zamykamy śledztwa w tej sprawie. Jeżeli ktoś dysponuje większą od nas wiedzą na ten temat, prosimy o kontakt. My zaś z Roztocza przemieszczamy się na bagna pod Bochnię, nękani pytaniem, co też pozostało w ziemi z pojazdu, na który trafiliśmy przypadkiem, tropiąc polskiego Vickersa. Do zobaczenia.